W weekend się trochę obijałam, to teraz skończyłam pracę i po prostu montuję, bo chcę mieć gotowy film na czwartek. Muszę zrobić teraz małego meal prepa. Jest tydzień, nie mam za dużo czasu, a jeszcze generalnie tak jest, że jutro muszę się położyć wcześniej spać, bo w środę muszę mega wcześnie wstać. Jadę w środę do Gdańska, nie będzie mnie cały dzień praktycznie w domu. Musi być żarcie jakieś gotowe, więc zrobię jakąś pastę, zrobię jakieś chili sin carne, coś, co się po prostu mega szybko robi i mogę to zrobić po prostu z produktów, które mam w domu, bo musimy zrobić zakupy. No, generalnie brakuje mi trochę czasu.
Kiedy muszę zrobić meal prep na szybko i z bardzo podstawowych składników, zawsze robię to samo, więc nie zdziwcie się, że znowu widzicie u mnie na przykład chili. Zaczynam od pokrojenia cebulki, podsmażam ją na patelni i tym razem przygotowałam chili z pieczarkami. Bardzo lubię ich dodatek. W międzyczasie zrobiłam też pastę, która też u mnie już była w meal prepie na kanale, ale jest to pasta ekspresowa, zawsze mam te składniki w domu i po prostu nie miałam najmniejszej ochoty na wymyślanie jakichś potraw, kombinowanie. Chciałam zrobić bardzo szybko, bardzo proste posiłki. Do blendera wrzuciłam ząbek czosnku, opukaną cieciorkę z puszki, pomidory suszone ze słoika, przyprawy. Zblendowałam to wszystko z odrobiną majonezu, żeby konsystencja była odpowiednia. W międzyczasie dodałam do pieczarek i cebulki fasolkę. Tym razem wzięłam taką w pomidorach, bo miałam tylko to dostępne, więc wsadziłam i potem mogłam dodać trochę mniej pasaty. Do tego cieciorka tym razem, pasata, kukurydza z puszki, wszystko oczywiście dokładnie przepłukane. Wymieszałam to, dodałam standardowe przyprawy, które zawsze dodaję, czyli sól, pieprz, czosnek, papryka słodka, papryka wędzona, dosłownie odrobina chili, bo jak wiecie, ja nie lubię na ostro dań jeść, więc dosłownie odrobina. Postanowiłam też przygotować placki z odżywki białkowej. Użyłam resztki słonego karmelu i takiego czekoladowego z grochu, jak dobrze pamiętam. Do tego dodałam też ciemne kakao w proszku, słodzik, odrobina, bo odżywka jest słodka, mąka, proszek do pieczenia i sól. Do wymieszanych składników mokre składniki, czyli olej i mleko roślinne.
200.
Wszystko to wymieszałam i wrzuciłam tam wiśnie.
Masa jest bardzo gęsta, ale ja do tego dodaję 150 gramów mrożonych wiśni i te wiśnie przez noc w lodówce się rozpuszczą, znaczy rozmrożą. Pójdzie z nich sok, ta masa stanie się bardziej płynna. Ja to sobie rano wymieszam i zadecyduję, czy trzeba dodać mąkę, czy trzeba dodać mleko i usmażymy placuchy. Ta masa na placki jest nadal bardzo gęsta, więc doleję do niej odrobinę mleka.
Rozgrzewamy patelnię i będziemy smażyć placuchy. Taka to jest konsystencja. Uważam, że bardzo fajna, lejąca, wiśnie są, że myślę, że będzie pyszne śniadanko, bo jeszcze nie robiłam takich czekoladowych z wiśniami.
Oczywiście, że zapomniałam nagrać, jak wyszły, ale były naprawdę bardzo dobre.
Kupiłam sobie jakieś żarcie na jutro do pociągu. Jakiś baton, papryczki, tutaj jakiś pieróg. No nic specjalnego, ale to udało mi się znaleźć w Lidlu. Jestem już prawie gotowa i zaraz wychodzę i idę na autobus, a później na metro. Jest ciemno na zewnątrz, a ostatnio jak wstaję, to jest jasno, a teraz prawdopodobnie muszę wyjść z domu, jak jest ciemno. Bardzo tego nie lubię robić. Jadę do Gdańska. W Gdańsku jest minusowa temperatura. Kompletnie nie mam pomysłu, jak się ubrać, żeby się nie zgrzać. Jestem absolutnie wykończona, ale odebrałam sobie w drodze kremik, mój ukochany, bo na Kokolicie, tak to się tak nazywa? Kokolita. Promka teraz, znaczy nie wiem, czy już jest, ale to jest mój ukochany krem. Promocja była taka, że 100 ml kosztuje tylko 8 dych i dostawa jest za darmo, czyli 40 zł za 50 ml kremu, który jest najlepszy na świecie. Dodatkowo nawilża moją Saharę na twarzy perfekcyjnie. Naprawdę, jeżeli macie problem z nawilżeniem skóry, to ten krem odmieni po prostu wszystko. Absolutnie go kocham. Muszę sobie usiąść i odpocząć. Dominik kochany zamówił jedzenie, zaraz przyjdzie i będzie pyszna kolacja. Zamówił Maxa z Premium Burger, jeśli nie wiecie. Genialne jedzenie i co? I ja dzisiaj już nic nie robię. Ja dzisiaj leżę, zjemy, ja idę się umyć, kładę się do łóżka, oglądam pierdoły. Dziękuję, dobranoc.
Oh yeah. Patrzcie, jaki wielki kotlet, dwa razy taki jak bułka. Tak można żyć i tak można jeść.
Byliśmy na zakupach i kupiłam trochę fajnych rzeczy, na przykład nioki, truskawki, borówki. Kupiłam kiełki, może w końcu uda mi się zrobić własne kiełki. Hummus, włoszczyzna na zupę i jakieś gotowce, kiełbaski. To są najlepsze paluszki rybne. Tofu tego z Kaufa jeszcze nie jadłam, więc zobaczymy, czy to w ogóle jest dobre. I przepyszne pierogi, ale mięsne, one są bardzo, bardzo dobre, jak je podsmażycie z sosem sojowym na patelni. Jestem trochę chora i mam ochotę dzisiaj na takie comfy, bardzo proste śniadanie, więc zrobię jajecznicę z cebulką, pieczarkami, pomidorem. Po prostu nie mam ochoty na gotowanie jakichś bardziej skomplikowanych rzeczy i mam ochotę na coś ciepłego, więc jajecznica to jest pomysł 10 na 10. Na rozgrzany olej wrzucam sobie cebulkę i pieczarki.
A do miseczki wbijam jajka, żeby wszystko wymieszać z przyprawami. Do jajek dodaję sól i pieprz i wlewam odrobinę maślanki. I mieszamy widelcem, żeby wszystko się dobrze rozprowadziło. Żółtka, żeby się, wiecie, co zrobiło. Zresztą to jest jajecznica, nie będę was uczyć robić jajecznicy. Tak rzadko ją jem. Zawsze jak byłam dzieckiem, to jadłam jajecznicę na mleku i ona była zawsze pyszna. Kupiłam sobie moją ukochaną kalarepę. Dominik nie lubi, ale ja kocham, więc sobie skroję do pochrupania. Tylko obranie tego dziadostwa jest tragedią. Pieczarki podsmażane na patelni zawsze trochę solę, bo one wtedy szybciej dochodzą, bo puszczają wodę i szybciej się po prostu podsmażają. Chlebek sobie podpiekam w piekarniku, żeby był bardziej chrupiący. Dosłownie na chwilę odpalam go po prostu, jak już jest w środku i dosłownie, no mówię wam, 2 minutki, on jest taki super chrupiący jak grzaneczki. Ja lubię mocno ściętą jajecznicę ostatnio. Jakoś tak jedzenie takiej płynnej nie przekonuje mnie teraz.
Umyłam sobie włosy, ledwo się zebrałam, bo nie czuję się najlepiej, ale robimy teraz pyszny obiad, czyli nioki w sosie śmietankowym z serem i z porem i pieczarkami, ale to będzie dobre. Już takie coś robiłam jeszcze z cebulką, ale nie mogę się doczekać, aż to zjem. Także idę szybko to zrobić, bo jestem głodna i póki mam siłę, to robimy jedzenie.
Na obiad robimy przepyszne danie. Będą to nioki z warzywami w sosie serowo-śmietankowym. Uwielbiam to danie. Jak raz to zrobiłam, to się zakochałam. Kroję sobie cebulkę w piórka i podsmażam je na rozgrzanym oleju na patelni. Później kroję pieczarki i pora. Wszystko wrzucam na patelnię i podsmażam z sosem sojowym. Sos sojowy sprawi, że pieczarki szybciej puszczą wodę, a wszystko będzie miało cudowny smak. Do tego dorzucam serek śmietankowy. Czekam, aż on się trochę rozpuści, dodaję nioki i kulkę mozzarelli. Wszystko mieszam, aż ten ser się rozpuści, zrobi się taki ciągnący i podaję te nioki i to jest, oh my god, uwielbiam to danie. Oczywiście doprawiłam solą i pieprzem.
Ale miałam na to ochotę. Dobrze, że kupiłam składniki w Kauflandzie. Uwielbiam takie kluseczki. Pora wrócić do wcierkowania, bo urosły mi włosy po tej wcierce, a później przestałam, więc wracamy znowu, bo niedługo muszę podciąć włosy. To serum i to idzie w ruch.
Najlepsze wegańskie żelki. One nie są w ogóle oznaczone jako wegańskie, ale nie mają w składzie nic wegetariańskiego czy nawet mięsnego typu żelatyna i one są przepyszne. Na pewno są w Biedronce, są w Kauflandzie, są w Auchan, nie wiem gdzie jeszcze, ale są pyszne. Zuza mi je kiedyś pokazała, bardzo je lubię. Siedzę sobie teraz i oglądam Miodowe Lata, a w tle wycinam w kanwie twarze polityków. Nie tylko polityków, ale też innych ludzi, bo mój chłopak robi super apkę z grą. W sumie pomysł wziął się ode mnie. Mam nadzieję, że niedługo Wam tę apkę pokażę, bo to będzie taka super gra rozrywkowa i będziecie mogli sobie też zagrać, bo ja się nie mogę doczekać, aż to powstanie, bo to jest super, super pomysł, a on się chce też nauczyć pisać aplikacji, więc mamy dwie pieczenie na jednym ogniu.
Nie jadłam nigdy takich pierożków. Nie wiem, jak się za to zabrać. One są z warzywami. Trochę sosu sojowego. Dziwne. To nie są moje smaki.